U wrót doliny. Po deszczu gwiazd na łące popiołów zebrali się wszyscy pod strażą aniołów. Z ocalałego wzgórza można objąć okiem całe beczące stado dwunogów. Naprawdę jest ich niewielu, doliczając nawet tych, którzy przyjdą z kronik bajek i żywotów świętych. Ale dość tych rozważań. Przenieśmy się wzrokiem do gardła doliny, z którego dobywa się krzyk. Po świście eksplozji, po świście ciszy, ten głos bije jak źródło żywej wody. Jak nam to wyjaśniają? Krzyk matek, od których odłączają dzieci, gdyż jak się okazuje, będziemy zbawieni pojedynczo. Po deszczu gwiazd na łące popiołów zebrali się wszyscy pod strażą aniołów. Aniołowie stróże są bezwzględni i trzeba przyznać, mają ciężką robotę. Ona prosi, schowaj mnie w oku, w dłoni, w ramionach. Zawsze byliśmy razem, nie możesz mnie teraz opuścić, kiedy umarłam i potrzebuję czułości. Kiedy umarłam i potrzebuję czułości. Starszy anioł z uśmiechem tłumaczy nieporozumienie. Staruszka niesie zwłoki kanarka. Wszystkie zwierzęta umarły trochę wcześniej. Był taki miły, mówi z płaczem. Wszystko rozumiał, kiedy powiedziałam, jej głos ginie.
Wśród ogólnego wrzasku jej głos ginie. Wśród ogólnego wrzasku. Nawet drwal, którego trudno posądzić o takie rzeczy. Stare zgarbione chłopisko przyciska siekierę do piersi. Całe życie była moja, teraz też będzie moja. Żywiła mnie tam, wyżywi tu. Nikt nie ma prawa, powiada, nie oddam, nie oddam. Nikt nie ma prawa, powiada, nie oddam. Mm. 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 Ci, którzy, jak się zdaje, bez bólu poddali się rozkazom, idą spuściwszy głowy na znak pojednania. Ale w zaciśniętych pięściach chowają strzępy listów, wstążki, włosy ucięte i fotografie, które, jak sądzą naiwnie, nie zostaną im odebrane, które, jak sądzą naiwnie, nie zostaną im odebrane. Tak to oni wyglądają na moment przed ostatecznym podziałem, na zgrzytających zębami i śpiewających psalmy.